Psalm dwudziesty trzeci świętego Michała Archanioła jest niczym hymn błogosławieństwa i ochrony, modlitwą, która porusza serca tych, którzy się mu poddają. Jest to duchowa tajemnica, święty poemat, który rozbrzmiewa echem w naszej duszy, odnajdując echo w samym sercu Boga. Święty Michał Archanioł, niebiański obrońca, stanowczo prowadzi nas drogą dobrobytu, błogosławieństwa i sukcesu we wszystkich obszarach naszego życia, poprzez boską moc, która emanuje od Niego i Pana, naszego pasterza. Spacerujemy po zielonych pastwiskach, symbolu obfitości i dobrobytu. Nasze dusze odzyskują siły, a nasz stół jest wypełniony prowiantami, niezależnie od przeciwności, które mogą się pojawić. Nie ma powodu się bać, gdyż anioł Michał strzeże nas w każdym momencie naszej podróży. Ważne jest jednak, aby wytrwać do końca modlitwy, nie łamiąc tego zobowiązania, bo w ten sposób w pełni zrozumiemy jego moc. Uprzejmie proszę o pozostawienie wsparcia, subskrybowanie tego kanału wiary i podzielenie się swoimi prośbami modlitewnymi w komentarzach. To jest czas, aby przygotować swoje serce na zalanie błogosławieństw i pomyślności. W tej modlitwie święty Michał Archanioł, niebiański obrońca, kieruje nasze słowa i myśli do tronu Najwyższego. Z pokorą i wiarą poddajemy się melodii Psalmu dwudziestego trzeciego, pamiętając o jego obietnicach i prosząc o błogosławieństwa. Pamiętamy, że Pan jest naszym pasterzem i niczego nam nie zabraknie. Boski Ojcze, za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła, spraw, abyśmy prosperowali we wszystkich dziedzinach życia, pozwalając nam spacerować po zielonych pastwiskach, symbolu obfitości i powodzenia w naszych wysiłkach. Odpocznijmy nad spokojnymi wodami, odnajdując spokój ducha, który jest prawdziwym dobrobytem. Niech święty Michał chroni nas od wszelkich niebezpieczeństw, które mogą nas spotkać. Niech pomoże nam odnowić nasze dusze i podążać ścieżkami prawości. Prosimy Cię, Panie, aby na naszym stole nigdy nie zabrakło przepełnionego kielicha, będącego znakiem obietnicy pomyślności, którą nam dałeś. Obyśmy nawet w obliczu przeciwności losu doświadczyli błogosławieństwa obfitości. Święty Michale Archaniele, wstawiaj się za nami, abyśmy zostali pobłogosławieni Bożą obietnicą, że dobroć i miłosierdzie będą nam towarzyszyć w każdym dniu naszego życia, a nasze dni będą zawsze wypełnione łaską Bożą i sukcesem na naszych drogach. Z całą wiarą, która żyje w naszych sercach, wołamy do świętego Michała Archanioła, prosząc o pomyślność we wszystkich obszarach naszego życia. Pragniemy mieszkać w domu Pańskim przez długie dni, pragnąc, aby nasze życie było przedłużone, aby nasze dzieła zostały uwieńczone sukcesem i aby nasze dziedzictwo było naznaczone wiarą, dobrobytem i życzliwością. Błagamy, Archaniele, o Twoją ochronę w naszych domach, w naszych projektach i we wszystkich ludziach, których kochamy.
Niech Twoje błogosławieństwo spłynie na naszą pracę i dzieła naszych rąk, abyśmy mogli prosperować nie tylko w bogactwach materialnych, ale także w mądrości, życzliwości i solidarności. Z ufnością wznosimy nasze głosy z niebios, pewni, że nas słyszycie. Święty Michale Archaniele, za Twoim potężnym wstawiennictwem prosimy, aby zburzone zostały wszelkie bariery w naszym rozwoju, aby otworzyły się wszystkie ścieżki prowadzące do dobrobytu i aby spełniły się wszystkie marzenia wielbiące Pana. Modlimy się o pokój niebieski, który obdarzy nas łaską cieszenia się obfitością przekraczającą ludzkie zrozumienie. Dobrobyt ten mierzy się nie tylko bogactwami ziemskimi, ale bogactwem ducha, miłością do innych, umiejętnością przebaczania i poszukiwaniem pokoju. Proszę Cię, Archaniele Michale, pomóż nam odnaleźć szczęście o każdym świcie, docenić bogactwo każdego uśmiechu i rozpoznać bogactwo każdego gestu miłości i dobroci. Boże Ojcze, za wstawiennictwem świętego Michała pobłogosław nas obfitością błogosławieństw, łaską przepełnionego kielicha, pomyślnością, która znajduje swą prawdziwą miarę w ogromie Twojej miłości. Święty Michale Archaniele, silny i niebiański wojowniku, nadal rozbrzmiewamy na firmamencie jak pieśń bojowa i hymn zwycięstwa, wzywając Cię jeszcze raz, abyś pomógł nam w tej podróży ku boskiej obfitości, oświeconego szczęścia i niezliczonych błogosławieństw. Lord, Ty, który pragniesz jasności gwiazd i odwagi pośród strachu, inspiruj nas do nieustannego poszukiwania prawdziwego dobrobytu, który kryje się w wierze. W nadziei i miłości mamy nadzieję, że każdy nasz krok stanie się nutą w symfonii sukcesu i wdzięczności, wersem poezji, pokoju i radości. Chcemy widzieć wartość każdego małego cudu w naszym życiu, bogactwo w każdym wspólnym akcie i szczęście w każdym słowie miłości. Nasze poszukiwanie dobrobytu nie ogranicza się do ziemskich walut, ale obejmuje waluty ducha, których wartość jest wieczna. Boże Ojcze, za wstawiennictwem świętego Michała Archanioła proszę Cię, abyś zesłał na nas deszcz błogosławieństw, potok łask, potok miłości. Niech spełnią się obietnice zawarte w Psalmie dwudziestym trzecim, gdzie jesteś naszym światłem w ciemności i naszą odwagą w przeciwnościach losu. Zainspiruj nas do poszukiwania autentycznego dobrobytu, który wypływa z wiary. Pragniemy, aby każdy krok naszej życiowej podróży stał się wersem poezji wdzięczności i został zapieczętowany w obrazie radości. Błagamy, niebiański obrońco, pomóż nam znaleźć dobrobyt i wszelkie formy błogosławieństw w naszym życiu i każdym czynie. Boże Ojcze, przez świętego Michała Archanioła prosimy Cię o Twoje błogosławieństwo i opiekę nad każdym z nas. Niech Twoje błogosławieństwo rozleje się na nasze życie, nasze domy i nasze rodziny, przynosząc ze sobą lekcję mądrości i zwycięstwa dla nas wszystkich. O święty Michale Archaniele, prosimy Cię o Twoje wstawiennictwo we wszystkich obszarach naszego życia, prowadząc nas i chroniąc w każdym aspekcie naszej egzystencji, w naszych sprawach i w poszukiwaniu Bożej sprawiedliwości.
Modlimy się, aby prawda zwyciężyła, aby stała się sprawiedliwość i abyś pomógł nam zaufać sądowi Bożemu, przyjmując zamysły Pana z pokorą i wiarą. Z wiarą i nadzieją kontynuujemy tę podróż u Twojego boku, pewni, że z Twoją pomocą wszystkie dziedziny naszego życia zostaną pobłogosławione obfitością, dobrobytem i pokojem. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Cię do kontynuowania tej duchowej eksploracji przez dwadzieścia trzy dni, tak aby przeniknęła ona głęboko do Twojego serca i duszy, pozwalając Ci doświadczyć wszystkich obietnic i duchowych tajemnic, które zostały dane Twojemu życiu. Proszę, zostaw swoje wsparcie i subskrybuj kanał, ponieważ błogosławieństwa Pana spłyną na Twoje życie, a ochrona świętego Michała Archanioła będzie z Tobą. Zapraszam Cię teraz do zapoznania się z innymi modlitwami na tym kanale. Do następnej modlitwy.